Operator maszyn i urządzeń przeróbczych. Operator maszyn i urządzeń przeróbczych w codziennej pracy zajmuje się obsługą maszyn i urządzeń służących do przeróbki mechanicznej kopalin. To zawód branży górniczo-wiertniczej. Praca przy przeróbce mechanicznej kopalin wiąże się z różnorodnymi zagrożeniami, dlatego na terenie zakładu obowiązuje specjalny ubiór, na który składają się m.in. słuchawki, hełm ochronny czy buty z twardymi noskami. Operator maszyn i urządzeń przeróbczych powinien być osobą zdrową, wolną od chorób górnych dróg oddechowych. To ważne, ponieważ w zakładzie przeróbczym występuje silne zapylenie powietrza. Współcześnie wiele maszyn i urządzeń przeróbczych jest sterowanych komputerowo. Dlatego ich operatorzy powinni znać się w równym stopniu na programowaniu, co na mechanice czy technice. Osoba posiadająca zawód operatora maszyn i urządzeń przeróbczych może pracować w zakładach górniczych, w których wydobywa się i wzbogaca np. węgiel kamienny czy brunatny, albo w takich, w których wytwarza się kruszywa.